Cześć! Jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać pytania po 4 punkty, dziewiąte zadanie. Ela i Władek rzucają na zmianę monetą. Jeżeli padnie reszka, strona monety z liczbą, przesuwają swój pionek o 3 pola w prawo. Jeśli padnie orzeł, przesuwają pionek o jedno pole w lewo lub pozostają na polu start. Oboje zaczęli na polu start i każdy rzucił monetę po 4 razy. Ela stanęła na polu z numerem 4, a Władek na polu z numerem 8. Ile razy ogółem wyrzucili orła? Więc najpierw patrzymy na Ela i Ela zwróciła na 4, więc najpierw na pewno musi zrzucić jedno leszka i to nam nie wystarczy, więc jeszcze drugi raz leszka. I tutaj nam wychodzi 6, więc musimy cofać. I teraz będzie orzeł i jeszcze jedno orzeł. I idealnie złożyło się, że to teraz jest 4 ruchów, czyli było 2 orzeł. I teraz patrzymy na Władek. No i teraz musi mieć jedną leszkę. Nam nie wystarczy, więc jeszcze jedno. I nam jeszcze nie wystarczy do 8, więc jeszcze jedną resztkę. Ale już za dużo, więc wrócimy. I to już jest 4 ruchy. I jest na 8 i to jest jeden orła. Tutaj jest 2, czyli 3 orła. Zaznaczymy C. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.